Nosel wkręca w Radiu eska.
Halo?
Czy z panem Arturem ja rozmawiam?
Tak.
Biuro paszportowe, czysto chlewna Bożena po tej stronie, proszę pana, telefonuję w sprawie paszportu, bo widzę, że kolejka jest, a ja mam tutaj, proszę pana, problem z panem.
Czemu problematyczny? Nie, po prostu wczoraj nie potwierdziłem wejścia, minęła moja kolejka, nie chciało mi dru- wydrukować drugiego biletu i już...
I w ogóle pan do okienka nie podszedł?
No już później nie miałem jak, pojechałem, nie?
O nie, no to proszę pana, no to dobrze, no to komplikuję pana już po całości, proszę pana, bo tak, mam trzydzieści jeden odcisków palców, bo pan, że do paszportu trzeba oddać odciski palca, a mam tylko, proszę pana, trzydzieści książeczek, tak?
Tylko tak jak powiedziałem, nie, nie potwierdziłem tego wejścia, że jestem, bo nie wiedziałem, że trzeba to zrobić. Później nie mogłem już tego wydrukować.
Dobrze. No to to zrozumiałe dla mnie jest, to jest dla mnie zrozumiałe. I teraz poszło, proszę pana, e, bez pana, czyli ta osoba, która, proszę pana, była za panem, m, ma w pańskie miejsce, w pańską możliwość, proszę pana, normalnie do paszportu dała swój odcisk palca. I teraz ja dam panu adres pani Bożeny, żeby pan się domówił, żebyście to jakoś sobie wymienili.
Ale to mnie nie interesuje żadna pani Bożena, bo ja przyjeżdżam do urzędu i urząd się tym zajmuje, tak?
No, proszę pana.
Jak ja mogę się z jakąś osobą umówić, żeby się wymienić odciskami palców? Żarty se pani robi ze mnie, czy mam tam przyjechać osobiście i porozmawiać z kierownikiem tego wydziału?
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę. Czy pan mi próbuje grozić, proszę pana?
Nie, próbuję panią uświadomić, że zrobiliście błąd i leży po waszej stronie, a ja mam gdzieś umawianie się z kimś.
Gdyby pan był na miejscu, gdyby przynajmniej pan poszedł do okienka, powiedział, że pan nie chce, to ja bym, proszę pana, cofnęła kolejkę do odcisków linii papilarnych, a pan nie, nie, nie pokwapił się nawet.
Czyli nie znacie się na swojej robocie, prosta rzecz.
Proszę pana, po co ta agresja?
U mnie w firmie byłaby pani zwolniona za takie coś, nawet by się pani wstydziła takie rzeczy mówić.
Proszę pana, próbuję rozwiązać sytuację po dobroci, tak? Bo to się da zrobić.
No i ja po dobroci pani mówię, że ja się z nikim nie będę umawiał. Jeśli pani chce, mogę przyjechać, złożyć wniosek i oddać swój odcisk. A zamienić to wy musicie.
To ja łączę do dyrektora, bo mi pan podniósł ciśnienie.
Proszę bardzo.
Panie Danielu!
Pani mi również.
Artur, zostałeś wkręcony w Radiu eska.
Tak, super. <laughs> Super.
Tak.
Kłaniam się, Dominika bez jamnika. Proszę pani, telefonuję, bo tak, jeśli chodzi o te ustalenia, to ja tutaj mam zapytanie odnośnie, proszę pani, tego menu. Pani ustalała, proszę pani, z kierownictwem?
Byliśmy w zeszłym tygodniu i przekazał, przekazaliśmy wszystko.
Mhm. Bo my normalnie w czwartki serwujemy, proszę pani, posiłki. I tutaj muszę się z panią domówić, proszę pani, odnośnie tego czwartku, żeby był na piątek.
W czwartku będzie. I to wszystko musimy wtedy tak zostawić, tak? Takie te próbki.
Nie, nie, nie. Pani mnie nie rozumie. My w czwartek normalnie serwujemy jedzenie, tak?
Mhm.
I jeżeli nam zostanie to, proszę pani, to my musimy to dalej, proszę pani, przekazać. I nam będzie łatwiej przekazać to na pani uroczystość, niż ewentualnie to, proszę pani, utylizować.
No dobra. Czyli to, co my żeśmy wybrali z mężem, zupy plus drugie danie normalnie wyjedzie.
Tak? Tak, ale najpierw musi być czwartek zjedzony, a później zrealizowany piątek.
No dobrze, no ale to równie dobrze można dać pracownikom, ponieważ ja w momencie, kiedy ja płacę, wynajm- wynajmuję, no bo w momencie, kiedy ja płacę i ja ustalam sobie menu, które państwo nam dają, tak, no to chciałabym otrzymać te menu, za które mam zapłacić, a nie menu inne, bo jeżeli się okaże, że państwo będą mieć strat w czwartek dużo i wyjedzie mi dwadzieścia obiadów z kotletem mielonym, z czego ja zamówiłam trzydzieści trzy, nie wiem, z polędwiczką, no to dla mnie jest to strata.
Nie mogą dojadać pracownicy, nie mogą dojadać, bo później na podatku to źle wychodzi. Mhm. Ale moment. Tak. Wie pani, no nie możemy marnować żywności, bo później nas rozliczają z tego, więc wolimy przekazać, proszę pani, z dnia na dzień, żeby to wyjedli, niż, proszę pani, marnować.
No to szkoda, że lojalnie nikt mi nie uprzedził tego o tym w październiku, w momencie, kiedy zamawiałam salę.
Hmm, proszę pani, no to może Malwina będzie miała jakiś inny pomysł.
Tak, Aniu, zostałaś wkręcona w Radiu S K.
O Jezus Maria. Ja cię zabiję.
Halo?
Kłaniam się z miednicy państwowej, telefonuję przejęzyczonej Iwona, proszę pana, w sprawie tachografu telefonuję.
Tak.
Tam już pan odebrał, czy nie? Bo mi się tutaj stan liczbowy nie zgadza u pana.
No, dziewięć dziewięć sześć.
I tutaj, proszę pana, mam szóstkę u pana zamiast trójki.
Nie wierzę, że, że błąd zrobiliście.
No, pan to odeślę, proszę pana, ja to będę w cyklu, proszę pana, normalnie reklamacji i jeszcze raz poprawiała.
No dobrze, a ja pani odeślę, a ja mam teraz znowu coś składać, znowu wniosek jakiś?
Tak, bo to niestety, proszę pana, trzeba jeszcze raz te formalności przejść.
No Boże, i znowu, znowu będę czekał tyle.
No nie, proszę pana, w reklamacji jest szybciej, bo nie te trzydzieści dni, proszę pana, a dosłownie no siedemnaście dni robimy reklamację.
Tylko wie pani co, że przez ten błąd teraz, żeby zrobiliście, to ja znowu tydzień nie będę mógł pracować ponad.
Tak, bo pan musi nam zwrócić to, co my z błędem panu wydaliśmy, żebyśmy to poprawili.
Ale rozumie pani, że ja nie mogę nie pracować siedemnaście dni przez wasz błąd, że wy sobie źle wpisaliście liczbę?
A moment, co to, co to za agresja, proszę pana? Proszę pana, to my żeśmy odkryliśmy nasz błąd i go naprawiamy, a nie to, że pan odkrył nasz błąd, proszę pana.
No ja wiem, wie pani, tylko niech pani też mnie się postara zrozumieć, że ja nie mogę tyle nie pracować przez ten błąd.
Proszę pana, pan, papier się skleił. Jakby się papier nie skleił, to by pan miał normalnie nadruk cyfrowy na tym, który pan miał mieć.
Dobrze, to będę pani odsyłał tą kartę i tyle.
Tylko że tutaj musi pan procedurę dopełnić, bo tam trzeba jeszcze raz, proszę pana, kwity uzupełniać, yy, wpłacić tam urzędowe te stawki, proszę pana, i mamy siedemnaście dni, żeby to panu poprawić.
Ale jakie urzędowe stawki? Znowu muszę płacić sto osiemdziesiąt złotych?
No tak.
No ale no jeżeli to wy, wy co popełniliście błąd, jeszcze raz mam płacić?
To mam panu korektorem to poprawić i faksem odesłać? To mi pan podaj numer telefonu, ja to zrobię z, z od ręki.
Niech pani mi da pół godziny, ja muszę się skonsultować tutaj z, z kimś jeszcze i ja oddzwonię do pani, dobrze?
A, proszę pana, to niech się pan skonsultuje teraz z Adą.
Zostałeś wkręcony w Radiu S K.
Ada, ja cię normalnie zabiję. Ja pierdolę.
Tak, słucham.
Czy ja z panią Marzanną rozmawiam?
Tak, dzień dobry.
Moje uszanowanie, biuro podróży po tej stronie, Barachowo Żena. Telefonuję w sprawie wylotu na Tunezję. Mam informację, jeśli chodzi, proszę pani, o transport, lotnisko, hotel. Tutaj już zrealizujemy a tą możliwością, proszę pani, jeśli chodzi o wielbłądy, stąd muszę panią uprzedzić, że tutaj jest ta zmiana.
Ale jest tylko, o, że tak powiem, obligatoryjnie z wielbłądami? Nie ma opcji, żeby właśnie komunikacją publiczną?
No nie, no nie, proszę pani, jeszcze wczoraj próbowaliśmy negocjować i nie, i nie wezmą państwa.
No właśnie. A ile czasu to będzie trwało, ta podróż?
Z lotniska, proszę pani, do hotelu to potrwa, jeżeli oczywiście tam wielbłądy nie będą stawać okoniem tak zwanym, czyli jeśli będzie wszystko ok po zapachu waszym, no to do trzech godzin to może potrwać.
Aha. A innej firmy nie możecie zorganizować?
No nie mamy umów podpisanych, a z tą firmą, która obsługuje wielbłądy, mamy podpisaną, więc oni jakby się zdecydują, żeby wcześniej wydać wielbłądy, bo to i tak mieści w atrakcjach później.
Tyle firm jest, no. Gdzie te bagaże, to wszystko, litości.
Jest tyle wielbłądów, proszę pani, że któryś z tych wielbłądów przyjmie bagaż.
Ja wiem, no ale no litości, no gdzie z bagażami, z tym wszystkim? To może być jako atrakcja, no godzinę, ale nie trzy.
Proszę pani, mogą być rowery, ale nie mamy na tyle. Dlatego musi pani... Bo widzę, że pani jeszcze jest z jakąś osobą tutaj na...
Tak, jestem z córką.
na wle... Tak. To ktoś z państwa musi się zdecydować, albo pojedzie rowerem, a druga osoba wielbłądem, albo odwrotnie.
No tylko nie wiem, czy córka też trzy godziny wytrzyma, no bo ja to wszystko rozumiem, no ale trzy godziny to jest dużo czasu.
To może inaczej, to może inaczej. Kto ma tendencję, proszę pani, do szybkie, szybszego spocenia się, córka czy, czy pani?
No.
Może tak byśmy dali wielbłąda.
Myślę, że ja, więc ja jeśli już, to bym wolała tym rowerem.
Czyli pani rowerem, a ewentualnie córka na wielbłądzie.
Dobra, to ja, ja dzisiaj nic pani nie potwierdzam. Muszę porozmawiać z córką i też jej się zapytać, no bo co innego myślałyśmy o tej jej atrakcji, nie wiem, pół godziny, maks godzina, ale nie trzy. Więc ja nie, też nie wiem, czy ona nie będzie się nie zdecyduje na rower, tak?
A to zapytajmy, proszę pani Łukasza.
Marzenka, zostałaś wkręcona w Radiu eska.
Życzę wszystkim super, bardzo fajnie, cieszę się, elegancko jest.
Tak, słucham, halo?
Dzień dobry, czy ja do pana Dawida się dodzwoniłam?
Tak, z kim rozmawiam?
Kłaniam się, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Departament Przedszkolny, telefonuję w sprawie dziecka i dofinansowania aktywnie w żłobku.
Tak.
A pan jest o... Um, pan jest ojcem Michaliny, tak?
Tak, zgadza się.
To pan wydzwaniał do nas w sprawie, proszę pana, tego dofinansowania i błędów, jeśli chodzi o żłobek.
Z tego co ja wiem od pani dyrektor, ona wysyła, zdaje się, co miesiąc jakieś tam dokumenty do państwa, z którego teraz wynika, i to poszło ponoć z automatu, że moje dziecko, tutaj mając na myśli e, Michalinę, kończy żłóbek ostatniego dnia sierpnia.
Tak.
No ale to jest nieprawda, bo tego dnia kończy Helena.
Tak. Dobrze, tylko że tam jest, proszę pana, jakiś problem. Albo oni mają na komputerach, albo to u nas jak przychodzi do nich, to jakiś jest problem. Bo lepiej byłoby, gdybyśmy to zrobiliśmy standardowo, proszę pana, stacjonarnie. Tylko mi pan powie, że jakby panu pasowało. I czy jakieś macie zmiany, czy co?
Mm, ale teraz co pani ma na myśli, jakie zmiany?
Będzie dobrze, gdyby pan przed wyjazdem do żłobka odwiedził ewentualnie tutaj, podjechał pod ZUS, ja tylko zobaczę, że pan jest i odhaczam.
A mo- momencie, bo może my się nie zrozumieliśmy teraz.
No.
Ja jednorazowo mam tam przyjechać i się odznaczyć w jakiś sposób.
Nie. Tyle, ile razy dziecko, proszę pana, idzie do żłobka, to tyle razy podlega dofinansowaniu, czyli miesięczne...
No gdzie, no przecież ja mieszkam dwadzieścia pięć kilometrów od Poznania, nie będę dzień w dzień przyjeżdżał pod ZUS.
Pan i tak dziecko, proszę pana, do żłobka odprowadza, to co za problem, bo nie rozumiem teraz ja.
Z tego, co pani mówi, ja bym musiał codziennie się wstawiać, żeby pokazać, że faktycznie dziecko do tej placówki już uczęszcza, uczęszcza, czy jak to?
No kwestia, kwestia trzech minut.
Ale to nie odpada, w ogóle nie będzie rozwiązania takiej sprawy w tym wypadku, w ten sposób. W ogóle nie ma opcji na to.
A dlaczego pan się teraz, proszę pana, unosi na mnie?
No bo to jest, to jest śmieszne, w jaki sposób ta sprawa ma być rozwiązana teraz.
Próbuję... A chce pan dofinansowanie?
Nie, proszę pani, to nie jest pod ręką, że ja muszę codziennie, będę musiał jeździć do Poznania się, mówię, zameldować, jakbym, nie wiem, na jakiejś smyczy był i tutaj się musiał codziennie od, od, odklikiwać u państwa, że faktycznie moje dziecko, dziecko chodzi do żłobka.
Proszę pana, to może Monika by panu pomogła.
Kochanie, nie przejmuj się, zostałeś wkręcony w Radiu eska.
Ja pierdolę.
Wszystko jest dobre, będą pieniążki.
Moment, bo muszę sobie cukier teraz zbadać, bo mi chyba skoczył.
Nosel wkręca w Radiu eska.